Jak na początku wojny rozmawialiśmy o tym, że Elon się wreszcie na coś przydał, bo kurwa dostarczył Starlinki na Ukrainę? Pamiętacie to? Jak rozmawialiśmy, że tutaj jest szybka akcja i Ukraina dostanie Starlinki, żeby móc mieć internet, żeby móc się komunikować. A polski rząd za 5000 Starlinków zapłacił 37 milionów 37 milionów złotych. I nie był jedynym rządem, który się na te Starlinki zrzucił. A wspaniałe, zajebiste turbo ekstra Starlinki od Elona kosztowały państwa, które chciały wspierać Ukrainę. Jak kurwa odbierać to inaczej niż jako splunięcie w twarz? Bo jakby to już jest kurwa robienie sobie, to jest kręcenie sobie lodów na wojnie, nie? Inaczej nie można tego nazwać. Dlatego też hasła typu wsadź sobie te Starlinki w dupę ze strony jakby ukraińskich polityków mają właśnie ten dodatkowy wydźwięk, nie? Że no, twoje zajebiste mobilne internety nie były wsparciem od ciebie. A całą logistykę związaną z dostarczaniem Starlinków nie zgadniecie, kto ogarniał. My, Polacy, my. Więc, kurwa, po raz kolejny Elon przysłużył się wolnemu światu w niesamowity sposób. I jak widzę ludzi, którzy komentują, kurwa, post Elona, też te wysrywy Elona, mówiąc, no każdemu może się zdarzyć problem, zdarzyć pomyłka, to mi witki opadają, nie? Bo to nie jest upsi dupsi. Nie? To nie jest taka malusia w topusia. Więc <coughs> no trochę żal PL. Trochę żal PL.
A propos tego, myślę, że w ogóle warto jeszcze jedną rzecz jeszcze jedną rzecz wskazać, bo nie wiem, czy pamiętacie, to tak też w ramach trochę prasówki, trochę nie. Pamiętacie tą akcję, gdzie Elon się śmiał, że o, chcecie za 6 miliardów rozwiązać problem głodu całego świata? To wytłumaczcie mi tutaj w wątku na Twitterze, jak chcecie to zrobić, ja wam dam 6 miliardów. Pamiętacie tą akcję? To bardzo fajne jest to, że ludzie pamiętają tą akcję, a nie pamiętają jej końca. Ponieważ ona skończyła się w bardzo charakterystyczny dla Elona sposób. To znaczy, że jakby ta gałąź ONZ zajmująca się walką właśnie z głodem na świecie przygotowała długi na 1000 słów brief, który dotyczył tego, co faktycznie może zmienić 6 miliardów dolarów w kwestii głodu i jak bardzo może przyczynić się do likwidacji głodu, jakby zrealizowanie ich pomysłu. I chociaż tematem formalnie deklarowały się, że się interesują Elon i Bezos, bo oczywiście, że tak, to i mimo tego, że dyrektor tej organizacji, ja nie pamiętam, jak się nazywa to ramię ONZ-u, proponował nawet Muskowi spotkanie na żywo, to Muskowi się znudziło i zostawił temat tak leż, nie? Niech leży i umiera. A to, co zostaje w głowach fanów Elona, to jest to, że no widzicie, Elon powiedział, że zrobi to, jak mu wytłumaczycie i co? I nic się nie stało. Znaczy, że tak się nie da. No. Dlatego nie możemy mieć ładnych rzeczy, nie? Czytałem, jakby, ponieważ sprawdzałem ten temat, ponieważ wielu ludzi się teraz obudziło, żeby właśnie się zesrywać na temat właśnie Lelona i tego, to stwierdziłem, że <coughs> sprawdzę, jak to wygląda, bo jestem najzwyczajniej ciekaw. I wiecie, jak się ten temat rozkwitł i rozwinął? W taki sposób, że Zapytani jakby tam przedstawiciele prasowi obu panów, zapytani o to, no dobrze, to gdzie dalej jedziemy z tym planem? Usłyszeli od organizacji Bezosa, że zobaczcie, pan Jeffrey Bezos, CEO entrepreneur, born in 1964, Jeffrey Bezos. Zrobił inne dobre rzeczy, więc czego od niego chcecie? A jakby przedstawicielstwo Elona nie powiedziało nic. A w związku z czym, no kurwa, o czym jest ta zabawa, nie? O co tutaj chodzi? To jest mega, mega przykre. Wydaje mi się tak, wydaje mi się, że chodzi o FAO. Wiesz co? Poczekaj, zaraz upewnię się, o jaką organizację chodzi, jeżeli potrzebujemy to sprawdzić. WFP. World Food Program. A po polsku to się nazywa Światowy Program Żywnościowy. W 2020 roku ta organizacja dostała nawet pokojową Nagrodę Nobla. Więc wiecie, jakby to jest dla mnie na przykład zajebiście zabawne w kontekście Lelona i pierdolenia o nim, że jakby tak długo jak temat był medialny i można było sobie z tego memy pokręcić, jak to zwykle wychodzi w przypadku Elona, to ludzie byli zajarani i kurwa wiedzieli wszystko o tym, jak to Elon zaorał wszystkich, nie? Znaczy, z tego co ja rozumiem, to podejście WFP było trochę takie na zasadzie, kurwa, dobra, nic nas nie kosztuje zaryzykowanie, a korzyści z tego mogą być niepomierne, w związku z czym rzućmy kośćmi i zobaczmy, czy Elon mówi poważnie, nie? Czy naprawdę jest gotów dać pieniądze, które deklaruje. Gówno z tego wyszło, ale oni przygotowali program, który opierał się między innymi o te bony żywnościowe i jakby właśnie sposoby na to, żeby wesprzeć ludzi w najbiedniejszych częściach świata. Więc ten program istniał i no, była próba realizacji go, <laughs> nie? Natomiast no. No mówię, to jest z mojej perspektywy szczególnie ważne, jeżeli chodzi o ogólnie patrzenie na wyczyny takich błaznów jak Elon, bo te wszystkie kurwa wyskoki, one nie są wolne od konsekwencji, nie? One nie dzieją się w próżni i nie dzieją się w sposób, który nie jest dla nikogo odczuwalny, tak? Ludzie naprawdę mogliby skorzystać na dobrej woli, której właśnie takie kurwa kreatury jak Elon nie chcą tak naprawdę zaoferować, nie? W związku z czym fajnie by było, jakby mniej ludzi zajmowało się kurwa memami i memowaniem, a więcej osób zwróciło uwagę na to, że żyjemy w prawdziwym świecie, w którym ludzie mają często bardzo duże potrzeby, w które warto inwestować, które warto realizować. Bo jeżeli nie uświadomimy sobie tego, to ja nie wiem, gdzie my się wybieramy. Kupisz Twittera, to nie będziesz pewnie chcieli wyników ankiet. Dokładnie, nie? I to jest... Ja myślę, słuchajcie, kurwa, Elon jest takim dzieckiem, że ja totalnie wierzę, że to jest jego reakcja, nie? I ja totalnie wierzę, że jeżeli jakimś cudem dojdzie do tego zakupu, chociaż jakby myślę, że on po prostu chce znowu, kurwa, odwrócić uwagę od tego, że jest debilem w kwestii geopolityki, zwrócić uwagę na to, że jest debilem w kwestii biznesowej. To on za chuja tego nie kupi. Skąd weźmie 36 miliardów, nie? Ja wiem, że to brzmi absurdalnie, nie? Ralph, ty pierdolisz, jak to skąd weźmie? Ale no, nie oszukujmy się. Jak zacznie wyprzedawać akcje Tesli, no to tak go to kopnie w dupę, że to kopnięcie, że siła tego kopnięcia obiegnie cały świat i kopnie go jeszcze raz, no.
Przecież jego nie stać na to, żeby od tak nagle po prostu zdampować cenę akcji Tesli, nie? A to musi zrobić, żeby no, wyczarować pieniążki na zakup Twittera. Państwo mu dało, że jest za duży. Ja bym generalnie, to jest jedna z tych sytuacji, w której ze smutkiem muszę stwierdzić, że Chiny mają rację, nie? Like, Chińczycy wiedzą, co się robi w takich sytuacjach. Gdyby Srelon był, kurwa, Chińczykiem, to by zniknął <laughs> szybciej, niż jest w stanie powiedzieć o nie. <laughs> Dwie z koniecznością, Caroline i Dakrowa. Osoby dające pizzę, Lampowowski, Sakumiak, Elej, Ranapy, Małgorzata Sajnok, Czubecka, Cześć Damianek, Krzysztof Karoliński oraz Sylwanelka. Osoby dające kawę z ciastkiem, Michał Piotrowski, Peł, Blem, Kamil Kuliga, Szabrowny, Kucyk, Intea, Ktubem 32, Hosting Wild, Chrysku, Łukasz Płacki, Cukrzyś, Dawid Korzeniowski, Smoki, Dora, Karol Kuter oraz Hypatia, dawczynie kawy, Michał Szydziewski, Grobster, Borsuk, Cukrowy, George Soros, Robin Barnaba, Jasiu 2, Henryk Ambrozjusz, Samuel Adam, Spirit Narrative oraz Klusek, a także dawcy kawy, herbaty, oni są dawcami herbaty. Arkadiusz Gumiński, Urb Mefisto, Poczek, Dubas, Muzyka, Herbaciara, Kardar, Paweł Palek, Antybrys, Inżynier Pilny, Empatii Master 3000, Splend, Wróbel, Hubert Mazur, Dzika Kaczka, Daniel D. Filis, Dworewan, Adrian oraz Sylwester Uba! Czy chcę mieć czerwone włosy? Robiłem już głupsze rzeczy w życiu. A pan Ninja powiedział, że to jest dobre. Że to jest dobre. Więc you know. Do zobaczenia i bądźcie się dobre i dobrzy. Zasługujecie na to, żeby dobro się w waszym życiu zdarzało.